Ogarnij.
Chaos.
Podcast o tym, jak wyjść z przepracowania.
I zacząć robić to, co naprawdę ważne.
Marcin Kwieciński, autor projektu Ogarnij Chaos.
I Mikołaj Foks, autor projektu Zawód Ojciec. Zapraszamy na kolejny odcinek naszego wspólnego podcastu. Dzisiaj będziemy mówić o strachu i o tym, czego, i tutaj jest nawias, ci, którzy sobie kliknęli i zobaczyli, w co klikają, to widzą w napisie, w tytule odcinka. Jest nawias, słowo nie jest w nawiasie, czego nie warto bać się w życiu zawodowym. Bo są takie rzeczy, których się nie warto bać, a my się ich boimy. A są takie, których się warto bać, a może nawet nie mamy świadomości, że warto się ich bać. No i my dzisiaj chcielibyśmy te takie strachy różne i uzasadnione, i nieuzasadnione powyciągać i o nich chwilę porozmawiać.
Oj tak, to będzie, myślę, ważny odcinek o takiej sferze, której czasami my nie zauważamy, a ona czasami na nas jakoś ma taki ogromny wpływ i ja mam nawet czasami wrażenie, że jest dominujący. Więc tutaj rzeczywiście rozprawimy się pewnie też trochę z mitami tego, czym jest strach, czym nie jest strach. No właśnie, to może od tego zacznijmy. A co to jest w ogóle strach i czym to się różni od lęku?
Oczywiście.
Masz jakiś pomysł?
O, no to wiesz co, brzmi tak, jakbyś ty miał doskonałą odpowiedź na to pytanie, więc ja wolałbym posłuchać ciebie. Posłucham ciebie, zanim powiem, co myślę, to posłucham ciebie.
<laughs> Ja mam takie rozróżnienie, że strach to jest taka sytuacja, kiedy już rzeczywiście jest się czego bać, czyli jest groźnie. Coś się wydarzyło, jest jakaś trudna sytuacja i rzeczywiście jest się czego bać. A lęk to jest taka sytuacja, gdzie ja jestem w dosyć cieplarnianych warunkach, ale już moja głowa mi podpowiada, słuchaj, będzie niedobrze, słuchaj, będzie źle, coś niedobrego się wydarzy. I ja siedzę w tych myślach, jak to się będzie niedobrze i mi się wydaje, że czuję strach, ale to jeszcze nie jest strach, bo to jest dopiero lęk. I mam takie doświadczenie, że warto to rozróżniać, że wiele sytuacji takich właśnie zawodowych, które gdzieś nas powstrzymują albo które gdzieś jakoś negatywnie w ogóle na nas wpływają, no to one właśnie pojawiają się z powodu lęku, a nie strachu.
I to jest absolutnie świetne, bo bardzo często ja się spotkałem wielokrotnie z takimi sytuacjami, że ktoś się czegoś bał, czy może właśnie lękał, trochę zgodnie z zasadą w nocy wszystkie koty są czarne i okazywało się, że to w ogóle nie ma uzasadnienia, że na przykład ktoś się bał zwolnienia, ale absolutnie nikt nie planował zwalniać tej osoby. Natomiast ta osoba ułożyła sobie kilka jakichś puzelków i stwierdziła, że to na pewno właśnie oznacza koniec jej właśnie zatrudnienia, może ze względu na wcześniejsze doświadczenia, może ze względu na jakieś przekonania, ale okazało się to być absolutnie nietrafione. Tylko zdobycie takiej, nie wiem, pewności siebie, jakiegoś takiego spojrzenia trochę z zewnątrz na sytuację, umiejętności pójścia do kogoś i powiedzenia, hej, ty mi powiedz, jak jest naprawdę, no to jest jednak umiejętność. To nie jest tak, że to mamy od razu.
No tak, to pewnie wymaga doświadczenia też, przepracowania iluś sytuacji, przekonania się właśnie, że nie wszystko, co zrobię, zaraz się źle skończy. Ale wiesz co, świetnie, świetnie, że mówisz o tym, że często boimy się, że nas zwolnią. Rany, ja mam takie poczucie, że to jest tak blokujące dla wielu osób na tym polu zawodowym, że ja bardzo bym się chciał z tym rozprawić. I chyba wszystkim też jakoś tutaj podpowiedzieć, że no, mogą nas zwolnić. To zawsze, zawsze jest jakieś takie wyjście. Natomiast ja mam takie doświadczenie, że zwykle to się właśnie nie dzieje. Że osoby, które jakoś zaakceptują tę sytuację, że tak, no pewne rzeczy mogą się źle skończyć, ale one zwykle się nie kończą źle, to po pierwsze wchodzą na inny poziom efektywności, a po drugie jest im po prostu dużo, dużo bardziej komfortowo pracować.
Mhm.
Więc rzeczywiście chyba jakbym miał powiedzieć, czego nie warto bać się w życiu zawodowym, to nie bójmy się, że nas zwolnią. Znaczy to, czy nas zwolnią, czy nie, to na to nie mamy najmniejszego wpływu, bo wystarczy, że będzie jakaś restrukturyzacja w firmie i szef może nas bardzo lubić, możemy mieć świetne wyniki, możemy być mega profesjonalistą i też może się okazać, że niestety nie będzie dla nas miejsca w nowej wersji organizacji. Więc myślę, że warto przyjąć taką perspektywę, robię najlepiej to, co robię i tyle. Jeżeli okaże się, że będzie trzeba zmienić organizację, no to będziemy zmieniać organizację. Ale to się dzieje bardzo, bardzo rzadko. Przynajmniej ja mam taką obserwację. Ogarnij
Chaos. No oczywiście to też jest związane z rodzajem branż, z rodzajem tego, kim jesteś z zawodu, prawda, czy twoje kompetencje są poszukiwane, czy nie, jakaś sytuacja na rynku, to jest bardzo skomplikowane, tak mi się wydaje. Natomiast kiedyś czytałem o takich badaniach i niestety zupełnie już nie wiem gdzie, bo to było już dawno temu, o efektywności właśnie pracowników, którzy nie bali się zwolnienia. Oni się nie bali zwolnienia, to było sprawdzone, że to były osoby, które miały spore oszczędności. Na tym poziomie oszczędności, że one jakby mogły spokojnie dzisiaj stracić pracę i następny rok mieć z czego żyć i nie bały się, że nie znajdą innej pracy. I okazywało się, że takie osoby po prostu wybierały, no właśnie wybierały, nie tyle je wybierano, co one wybierały. I chyba tak jest, taką pracę właśnie bardziej im odpowiadającą, takim, w której bardziej się spełniały i w związku z tym były bardziej efektywne i potrafiły mówić nie też głupim rzeczom, bo w pracy na co dzień spotykamy się często z głupimi rzeczami, z głupimi zadaniami, gdzie ktoś myśli, że one nie są głupie, ale my wiemy, że one są głupie. I my jak te pokorne cielęta mówimy, dobrze, zrobię, bo nie chcemy robić kłopotu, bo boimy się szefa, bo boimy się, że nas zwolnią.
Wiesz, ja myślę, że ten strach, on bierze się z dwóch rzeczy. Oczywiście bierze się z tej troski o nasze utrzymanie, o naszą codzienność, ale ja mam takie głębokie przekonanie i tutaj byśmy otworzyli jakąś wielką księgę, więc może ja tylko powiem coś na jej okładce, żeby nie wchodzić do środka. Moim zdaniem to jest bardzo związane ze szkołą, że my jesteśmy po prostu wychowywani. Dzisiaj te szkoły też inaczej funkcjonują, mamy sporo różnych pomysłów alternatywnych, ale my generalnie byliśmy wychowywani, że starszych się słucha, robi się to, co oni mówią i to, co oni mówią, to jest właściwe i mądre. No, jak już idziemy do pracy i okazuje się, że mamy różnych ludzi w różnym wieku i starszych i młodszych, to okazuje się, że nie zawsze starsi mają rację, nie zawsze to jest mądre i nie zawsze to jest dla nas dobre, ani dla firmy. I wydaje mi się, że to jest tutaj coś dużego do przepracowania, chociaż <laughs> jest tak, ostatnio słyszałem takie stwierdzenie a propos szefów, że szef to jest w spodniach, a w dzisiejszych czasach mamy tylko partnerów biznesowych. Znaczy ludźmi, z którymi coś próbujemy zrobić, żeby dojść do wspólnego celu. Trochę może naciągane, ale chyba też coś się zmienia w tym obszarze, tak myślę.
Ja myślę, że świadomość liderów się zmienia i też rzeczywiście tutaj ilość dostępnej wiedzy na rynku, też jakby sam system zmienia, no, oczekiwania młodego pokolenia bardzo mocno też wymuszają taką zmianę, żeby bardziej było partnersko, a mniej hierarchicznie, więc na pewno się tutaj coś zmienia, chociaż myślę też, że w niektórych branżach te zmiany zachodzą bardzo powoli. Ale wiesz co, ja bym jeszcze zatrzymał się z tą kwestią właśnie na razie strachu przed zwolnieniem, bo żeby też tego tak nie zbagatelizować, bo to łatwo powiedzieć, nie? Weź się nie bój, nie bój się zwolnienia, chociaż rzeczywiście jak pracuję z ludźmi, którzy chcą wyjść z przepracowania, to ja im na dzień dobry mówię, słuchaj, jeżeli rzeczywiście zależy ci na tym, żeby wyjść z przepracowania, to prawdopodobnie potrzebujesz zaryzykować swoją karierę.
Nie bój się zwolnienia.
To znaczy ten proces wyjścia z przepracowania czasami będzie taki bardzo stresujący, bo tobie się będzie wydawało, że jak ja to zrobię, albo ja tak odpowiem, albo zadam takie pytanie, albo wręcz czegoś nie zrobię, to to się skończy dla mnie dyscyplinarnym zwolnieniem. I takie ryzyko trzeba podjąć, tylko żeby właśnie tego nie bagatelizować. To jest bardzo duże wyzwanie i w ogóle trudność.
No i jakie są efekty? Bo wiem, że wielokrotnie przekonujesz do tego swoich klientów, żeby oni po prostu zaczęli stawiać granice i powiedzieli, nie, tego nie mogę zrobić, bo zajmuję się czymś innym <laughs> na przykład.
Na przykład, tak.
Okej, ale czy spotkałeś się z taką sytuacją, żeby osoba, z którą pracujesz, której pomagasz wyjść z przepracowania, powiedziała, no Marcin, właśnie straciłem pracę, bo zrobiłem to, co mi powiedziałeś.
No właśnie nie spotkałem się. Wręcz raczej właśnie jak się spotykam z tymi klientami już po jakimś czasie i właśnie pytam, jak to zadziałało, to oni mówią, wow, no zmieniło się, zacząłem stawiać granice I nagle okazało się, że świat to zaakceptował. Może nie był z tego powodu radosny, może czasami usłyszałem komentarz, że o, kiedyś to było łatwiej od ciebie coś uzyskać, ale świat to zaakceptował i wręcz dzisiaj zaczyna to cenić. Więc ja bym powiedział, że ten strach czy lęk to ma wielkie oczy, a w rzeczywistości okazuje się, że właśnie nawet takie stawianie granic i takie mówienie, okej, no nie w każdą grę potrzebuję tutaj grać, powoduje, że zyskujemy i szacunek, i zaczynamy mieć przede wszystkim efekty, a ludzie efekty cenią. Każda organizacja ceni efekty, więc myślę, że to jest właśnie tak, że to jest bardziej w głowie niż w rzeczywistości, chociaż tutaj chciałbym też dodać, że tutaj nie mówimy o takiej sytuacji, że ktoś w imię tych granic pozbywa się odpowiedzialności, czyli mówi, no tak, a powiedzieli w podcaście, żeby się tam nie przejmować, bo odmawiać, to ja teraz za każdym razem będę odmawiał i okaże się, że też gdzieś tutaj narażę firmę na straty, czy właśnie nie wywiążę się ze swoich obowiązków. Więc to jest też takie balansowanie pomiędzy stawianiem granic, a jakby zachowaniem odpowiedzialności.
Mhm.
Myślę, że ten drugi element też jest niezwykle ważny, żeby nie zrobić znowu z tego jakiejś takiej utopii.
Myślę sobie, że ze strachem to jest w ogóle jak z wieloma rzeczami, które mamy z dawnych, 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 dawnych czasów, że z jednej strony w dzisiejszych czasach, które są jednak diametralnie inne, powinniśmy się lepiej nauczyć pracować z tymi właśnie na przykład emocjami, choćby złość, prawda? Tutaj mamy strach. Lepiej z nimi pracować, bo one są ważne i potrzebne, one nie wzięły się znikąd, one nas przed czymś ostrzegają, one pomagają nam wejść trochę też w inny stan, zorientować się, że jak idziesz nad przepaścią, no to właśnie nie skacz sobie, tylko wykonuj powolne ruchy, bo <laughs> musisz przejść i nie spaść. Ale te okoliczności dzisiaj są trochę inne, więc to nie jest tak, że strach w ogóle jest zły, ale on troszeczkę do innych rzeczy nam już dzisiaj służy, bo my rzadziej chodzimy nad przepaściami i rzadziej polujemy na mamuty. Więc no chyba po prostu nam potrzeba trochę nowego spojrzenia. Ale ty chciałeś coś jeszcze o tych szefach powiedzieć, tak? Czy mi się wydaje? Tych nie w spodniach, tylko tych takich. Tak?
Tych liderach. Tak, bo ja bym chciał, żebyśmy też trochę spróbowali się tutaj zastanowić, no to co zrobić, żeby się nie bać. Bo ta emocja jest realna i tak jak właśnie powiedziałeś, nie oceniamy jej, czy to jest dobra, czy jest zła, nie ma czegoś takiego jak złe czy dobre emocje. Emocje są neutralne, ale one nam coś mówią. No i teraz jeżeli ja odczuwam emocje, no to jestem w tej emocji. I to takim powiedzeniem sobie weź się nie bój, czy jakby właśnie tutaj nie przejmuj się, to jest tylko strach, czy tam lęk, tak?
Mhm.
No to my możemy oczywiście trochę jakby to ugłaskiwać, ale na koniec dnia to w tych osobach rzeczywiście ten lęk jest. I ja myślę, że ty już trochę wspomniałeś, opowiadając o tym przykładzie, takim dobrym sposobem na okiełznanie tego lęku to jest przygotowanie sobie takich no, siatek bezpieczeństwa, takich mechanizmów, które trochę zabezpieczą mnie, że nawet jak coś pójdzie nie tak, to nadal to będzie dla mnie bezpieczne. I taką pierwszą siatką bezpieczeństwa to jest poduszka finansowa. Myślę, że to jest taka rzecz, o której zawsze warto mówić, że jednak budując swoją karierę i myśląc o niej profesjonalnie, no to my też potrzebujemy przygotować sobie jakieś zabezpieczenie finansowe, przynajmniej zacząć je budować jak najszybciej, bo to wyzwala nas właśnie z tego lęku, że my wtedy nie żyjemy w takiej perspektywie, że o rany, jak mnie zwolnią, to ja tutaj umrę z głodu, wyląduję pod mostem, tylko rzeczywiście te kilka miesięcy będę w stanie funkcjonować no właśnie w takim stanie poszukiwania nowego miejsca pracy, czy właśnie jakiegoś nowego zajęcia.
Wiesz co, powiedziałeś o okiełznaniu właśnie strachu, lęku i przypomniał mi się taki sposób, który słyszałem, wiesz, od kilku osób, więc może on też komuś pomoże, dlatego ja o nim powiem, chociaż on się wydaje taki być może zbyt nawet komiczny.
Mhm.
Kiedy kogoś się boisz, jakiegoś szefa, jakiegoś klienta, jakiejś osoby z pierwszych stron gazet, czy z pierwszych tam, nie wiem, wyświetleń LinkedIna i masz się z tą osobą spotkać, to pomyśl sobie, że ta osoba, tak jak ty, też chodzi do toalety, też ma coś ją strzyka w kręgosłupie, też smarka nos. Jest bardzo zwyczajna. I wtedy spojrzysz na nią może trochę inaczej i może łatwiej ci się będzie z nią rozmawiać. Taka przyziemna podpowiedź.
To jak to opowiedziałeś, to przypomniała mi się realna sytuacja z mojego życia zawodowego, gdzie rzeczywiście mieliśmy kiedyś taką sytuację na projekcie, gdzie spotykaliśmy się z bardzo ważnym menedżerem, bardzo wysoko postawionym. No i ta relacja była strasznie taka sztywna i taka bardzo oficjalna i taka wręcz ten menedżer był taki bardzo niedostępny. No i jak łatwo się domyślić, no w takich warunkach niezbyt dobrze się prowadzi konsultacje i jakieś projekty. I sytuacja się zmieniła diametralnie pewnego dnia, kiedy po prostu poszedłem na basen, wchodzę już po popływaniu do jacuzzi, no i patrzę, a w jacuzzi siedzi właśnie pan dyrektor, z którym tak trudno nawiązać było tę relację. Pan dyrektor też patrzy, mówi, no dzień dobry, dzień dobry i nagle to jak za magiczną przyczyną, nagle to po prostu od następnego dnia projekt szedł zupełnie innymi torami. No właśnie, bo zobaczyliśmy, że poza tymi godzinami pracy jesteśmy normalnymi ludźmi i gdzieś tutaj jakby też właśnie udało się te granice przełamać. Więc rzeczywiście to nie tylko w wyobraźni czasem, chociaż pewnie nie zawsze uda się klienta na basen zaciągnąć, Ale właśnie w życiu też takie rzeczy się zdarzają.
Mhm. No to absolutnie świetna historia.
Co jeszcze by mogło tutaj pomóc w zbudowaniu takiej siatki bezpieczeństwa? Coś ci jeszcze przychodzi?
Nie, nie przychodzi mi do głowy nic, bo ja już bardzo myślę o tym, czego naprawdę warto bać się w pracy. Ale ty pewnie chcesz jeszcze powiedzieć coś o siatce.
Ja bym jeszcze dodał jedną rzecz, taką z doświadczenia, żeby zacząć inwestować czas w budowanie relacji z swoim bezpośrednim przełożonym. Czyli nie spotykać się tylko na takich spotkaniach operacyjnych, na jakichś zebraniach, gdzie omawiamy trudy tej naszej pracy, tylko gdzieś tutaj wręcz wyjść z inicjatywą i poprosić o takie regularne, na przykład comiesięczne albo co dwumiesięczne spotkanie, może w mniej formalnych warunkach, przy kawie czy przy jakimś lunchu, żeby po prostu rozmawiać sobie, jak nam się ze sobą współpracuje.
Brzmi jak podstępna manipulacja.
Nie, ja jestem daleki od manipulacji.
No dobrze, ale tobie chodzi o przełamanie takich lodów, tak?
<laughs> Ale fakt.
Żeby zacząć rozmawiać trochę bardziej jak po wyjściu z tego jacuzzi, tak? Żeby to było mniej takie formalne, żeby bardziej rozumieć, o co tej osobie chodzi, na ile ona naprawdę, nie wiem, za coś nas ceni, a czego tak naprawdę oczekuje i tak dalej, tak? To jest coś w tym kierunku?
Tak, żeby mieć regularne spotkanie ze swoim menedżerem, gdzie rozmawiamy nie o obowiązkach, ale właśnie o rozumieniu swoich stanowisk, jak nam się ze sobą współpracuje, co już w tej współpracy działa, czego jeszcze brakuje, też co jest ważne dla tej osoby, bo im lepiej zrozumiemy tę osobę, jej cele, jej dążenia, też jej jakieś oczekiwania, tym łatwiej będzie nam jakby te oczekiwania spełnić, a jednocześnie też zacznie się rodzić taka relacja partnerska. Właśnie taka zdrowa relacja. Ja zawsze mówię, że zdrowa relacja ze swoim menedżerem to jest taka relacja, że ty wiesz, że źle zrobiłeś, ale możesz przyjść i masz o tym porozmawiać i z tyłu głowy właśnie masz takie poczucie, to pewnie będzie niekomfortowa rozmowa, ale wiem, że zostanę wysłuchany. Wiem, że będę mógł też przedstawić swoje argumenty. No właśnie, taka relacja partnerska. I myślę, że wiele osób gdzieś zatrzymuje się właśnie nie robiąc tego, nie inwestując w tę relację i później rzeczywiście ciężko jest podejmować autonomiczne decyzje, jeżeli ja z tyłu głowy mam, nie wiem, czy to się spodoba właśnie mojemu szefowi czy mojej szefowej, nie?
Mhm.
To myślę jest też taki niezwykle ważny element.
Wiesz co, to jest kolejny z tematów, który moglibyśmy rozwijać, ale też warto się trzymać jakichś ram. Bardzo chciałbym, żebyśmy jeszcze w tym odcinku powiedzieli, nie wydłużając go bardzo, o tym, czego naprawdę warto się bać. I wydaje mi się, że my chyba obaj trochę podobnie myślimy o tej kwestii, czego tak naprawdę warto bać się w pracy, w której teraz jesteśmy. Chcesz powiedzieć, jak ty to widzisz?
Ja przed chwilą mówiłem, więc może ty zacznij. <laughs>
Wiesz co, ja myślę, że należy bać się zdecydowanie utraty zasobów, tych, które mamy najcenniejsze. I myślę sobie, że jakby każdy z nas sobie popatrzył na swoją pracę, na to, co robi i zastanowił się, ile z tego, co robi, to jest to, co robi naprawdę dobrze i niewiele jest osób. To może są jakieś, ale stosunkowo niewiele jest osób, które potrafią to zrobić tak dobrze, jak ja. A które z tych zadań myślimy sobie, no wykonuję to, wykonuję, ale mój Boże, no na rynku jest mnóstwo osób, które zrobią to samo równie dobrze albo nawet i lepiej. I może się okazać, że my potrafimy robić rzeczy naprawdę świetnie, ale ich nie robimy. Albo w tej pracy, albo na tym stanowisku, albo nawet w ramach tego stanowiska moglibyśmy robić to, w czym naprawdę jesteśmy świetni, wyjątkowi, co by napędzało mocno, dawało dużą taką wartość naszej organizacji, a tego nie robimy. Więc taka strata talentów, niedziałanie na swoich mocnych stronach, no to jest coś, czego bym się naprawdę tutaj bał, bo potem się orientujemy po iluś latach, że robiliśmy coś nawet i właściwie, ale to nie były te rzeczy właściwe, no i czujemy frustrację. I to wielką.
Czyli takiego utraty potencjału, który posiadam. Tak? W ogóle ja myślę, że to jest, właśnie warto zacząć od zastanowienia się, co jest takim unikalnym potencjałem, który posiadam.
Tak jest, tak jest.
No bo każdy z nas no ma potencjał talentów, kompetencji, doświadczeń, miejsca urodzenia, potencjał finansowy, relacji. I rzeczywiście my wiele mamy i myślę, że rzeczywiście tutaj taka uważność, bo oczywiście to bał to takie w cudzysłowie, że boję się, żeby to utracić, ale taka uważność, żeby tego nie utracić i raczej też dobrze wykorzystać, to rzeczywiście jest coś, na co warto zwracać uwagę. I to bardzo też koreluje właśnie z tym strachem, bo jeżeli my będziemy non-stop w tym lęku i strachu, że coś złego się wydarzy, jak ja tutaj nie postawię granicy, jak ja właśnie tutaj nie zapytam o coś, nie zawalczę o swoje, no to bardzo szybko to będzie się łączyło z tym, że będziemy wchodzić w rzeczy może nie głupie, ale takie przeciętne, w takie rzeczy, które nie realizują naszego potencjału.
Mhm.
No i tak jak powiedziałeś, na koniec dnia kończy się frustracją i też takim poczuciem niespełnienia i wieloma negatywnymi też jakby takimi objawami czy konsekwencjami. To rzeczywiście zachęcamy do takiej uważności.
Ja może bym tylko dopowiedział, że tutaj objawia się właśnie ten strach, który jest czymś, co nas wyrywa z czegoś, ze stanu, w którym jesteśmy i mówi, hej, uważaj, bo tu dzieje się coś niebezpiecznego. I wtedy, kiedy my ten swój potencjał wytracamy, To my nie widzimy tego i jakby no nie boimy się tego. Mówimy, no dobra, no taki jest ten dzień, następny będzie jakiś tam inny. A gdyby tu się uruchomił strach, gdybyśmy nagle się po prostu przerazili utraty swojego potencjału, o, to wtedy byśmy przestali tańczyć nad przepaścią, zobaczyli, że to jest przepaść i myślę, że wtedy coś byśmy z tym zrobili. Wtedy ta emocja by nam w tym pomogła. Tak pewnie by było. Czasem warto się bać, a czasem nie.
Tak, to mi przypomniało pytanie coachingowe, ale mam wrażenie, że ono jest bardzo otwierające. Co byś zrobił w tej sytuacji, albo co byś zrobiła w tej sytuacji, gdybyś się nie bał? I ja mam takie doświadczenie, że to pytanie jest mega otwierające dla wielu osób. Że właśnie jest taka chwila zatrzymania i nagle się okazuje, o rany, to rzeczywiście jednak warto by inaczej zadziałać niż idąc za tym lękiem czy strachem. I myślę sobie też jeszcze o tym potencjale, że oprócz potencjału to warto zwrócić uwagę i zatroskać się o zasoby, czyli o te moje siły do pracy. Bo też często jest tak, że my w imię tego właśnie jakiegoś tam lęku to bardzo mocno poświęcamy siebie, ale w nadmiarze. I nagle się okazuje, że no super, zrobiliśmy coś, czego od nas środowisko też oczekiwało, na co nie mieliśmy ochoty, ale kończy się to dla nas jakimiś powikłaniami, czy zdrowotnymi, typu bezsenność, czy na przykład zasłabnięcia, a czasami kończy się jakimiś takimi powikłaniami relacyjnymi, czyli znowu zaczyna nam ta sfera pozazawodowa gdzieś tutaj mocno cierpieć, albo po prostu wpadamy w dość ograniczony nastrój, bo my zaczynamy cierpieć, więc tu bym też tego się bał, takiego dawania z siebie ponad miarę, właśnie trochę z automatu, gdzie po prostu ja już nie mam zasobów, a jednak ponieważ się boję odmówić czy postawić granice, no to za miliony cierpię.
Myślę, że tą listę rzeczy, których naprawdę warto się bać i tych, których absolutnie nie warto się bać, można byłoby wydłużyć. My zapraszamy do tego, żeby to zrobić. Pod każdym odcinkiem jest opis do tego odcinka i jest też możliwość kliknięcia, wypełnienia ankiety. Ta ankieta jest dla nas informacją zwrotną. Jeśli ktoś chciałby dopisać rzeczy, których warto, nie warto się bać w pracy, to bardzo zapraszamy do tego. No i zapraszamy też do wszystkich tych właśnie treści, materiałów, które są pod odcinkiem i zapraszamy do subskrybowania na ulubionych platformach.
Oj tak. Subskrybujcie, to też pomaga nam tutaj docierać do kolejnych osób, które być może mogłyby skorzystać z tego, co tutaj opowiadamy, więc jesteśmy bardzo wdzięczni za każdego suba, za każdy kciuk w górę, czy te przyciski, które naciskacie na tych swoich platformach, gdzie nas słuchacie. To co, żegnamy się na dzisiaj.
Żegnamy się. Dziękujemy. Mikołaj Foks.
I Marcin Kwieciński.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia. Ogarnij
Chaos.